W piątek odbyło się spotkanie przedstawicieli miasta Tarnowa z Komisją Budownictwa i władzami gminy Tarnów. Podczas spotkania poruszono kwestię współpracy sąsiedzkiej, jak również omawiano warianty poprowadzenia przez gminę Tarnów łączników autostradowych. Najwięcej emocji wśród radnych i włodarzy gminy wzbudził fakt przygotowanego studium uwarunkowań miasta, w którym część gminy Tarnów miałaby być wchłonięta do Tarnowa.
Mieliśmy taką inicjatywę, zaproponowaliśmy to spotkanie. Jesteśmy sąsiadami i, i sprawy związane z nami powinniśmy sami wspólnie rozwiązywać przy stole. I rzeczywiście to spotkanie, które dzisiaj się odbyło, było twarde, konstruktywne. W kilku kwestiach nie uda się znaleźć od zaraz rozwiązania, natomiast przedstawiliśmy swoje racje, swoje argumenty.
Rozmawialiśmy generalnie o problemach stykowych, które wynikają, które wynikają w miejscu granic miasta i gminy. Rozmawialiśmy o nowych rozwiązaniach komunikacyjnych, które są zawarte w nowym projekcie studium, jak również rozmawialiśmy również o tych sygnałach, które wynikają z tych dokumentów, nawet kiedyś z planowanym poszerzeniem granic miasta.
Nie mogę powiedzieć z pełną świadomością, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców jest przeciwny czemuś tam. Tarnowiec jest taką miejscowością, w której bardzo dużo ludzi jest napływowych, więc ludzi, którzy kiedyś wykupili działki w Tarnowcu, uciekli z Tarnowa, żeby móc mieszkać w spokoju, w dobrej atmosferze, w dobrych terenach zagospodarowanych. Je, są nowe drogi, jest kanalizacja, jest elegancka szkoła, która, która jest jedną z najlepszych, można powiedzieć, w okręgu. Generalnie warunki są wyśmienite do życia, spokojne. Więc siłą rzeczy ci ludzie chcą mieć spokoju, a tu okazuje się, że jest taki zamysł. Miejmy nadzieję, że on nigdy nie zostanie zrealizowany. Jest zamysł, żeby tę miejscowość przyłączyć do miasta Tarnowa.
Projektant jako osoba zewnętrzna pokusił się o pewne analizy związane z rozwojem tego miasta. Pamiętajmy, że poprzednie studium z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego jest już dokumentem przestarzałym, stąd Rada Miejska w Tarnowie zdecydowała się na podjęcie prac nad nowym studium.
Widać z tej rozmowy wynika, że, że o wielu rzeczach miasto Tarnów na przykład nie wiedziało, dotyczące budowy obwodnicy Woli Rzędzińskiej czy budowy jako takiej obwodnicy Wierzchowickiej, węzła Wierzchowickiego.
Studium miasta Tarnowa jest to studium miasta Tarnowa, natomiast my jako sąsiedzi zgłaszamy kilka uwag, przede wszystkim dotyczące przebiegu Przełożenia drogi siedemdziesiąt trzy po stronie wschodniej, a przebiegające przez tereny Woli Rzędzińskiej. Są tam od dawna zarysowane trzy warianty. Jako kompromisowy proponujemy wariant po granicy miasta i gminy, rozumiejąc miasto i argumenty finansowe, ale też bierzemy pod uwagę interesy nasze społeczne, środowiskowe, jak również skomunikowania terenów przemysłowych, zarówno gminy Tarnów, jak i miasta. Tutaj nasze stanowisko po tych rozmowach na pewno nie uległo zmianie i nie ulegnie zmianie.
Proszę pamiętać, że Rada Miejska przyjmuje studium w granicach miasta, tak więc problem rozszerzania granic, granic w momencie podejmowania takiej uchwały nie jest rozstrzygany. Radni miejscy przyjmują dokument określony istniejącymi na dzisiaj granicami miasta. Natomiast te dodatkowe elementy należy traktować jako uwagi, sugestie projektanta w kierunku jakichś przyszłościowych działań.
Jeżeli się mówi o wchłonięciu, o y, powiększeniu obszaru, to zawsze odpowiadamy stanowczo jednym głosem. Proszę Państwa, najpierw trzeba zapytać mieszkańców, najpierw trzeba przeprowadzić konsultacje i no, mieć przynajmniej pogląd i opinię w tej sprawie. Uważamy, że w interesie naszych mieszkańców obecna, obecna stan administracyjny jest jak najbardziej korzystny.